Zamknęli mnie. Pomocy. Siema.
Znaleźliśmy gościa, który zbiera na bombę i tu ma prawdziwe pieniądze.
Ty czego siano?
Tak, ale oko mu się coś chyba.
Ten jest ten, a taki jeden to w nosie sobie dłubie. O, ten.
Witam Was serdecznie, nazywam się Dominik, będę Waszym przewodnikiem w sztolniach Kowary. Powędrujemy sobie korytarzami dawnej kopalni Liczyrzepa, konkretnie w tej oto części. Sztolnia numer 9 i 9A. Na przekroju widzicie w tym momencie dziewiątkę. To jest dziewiątka z góry. Zaś początek naszej kopalni to sztolnia numer 7 z drugiej strony szczytu Sulica. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak wygląda sztolnia numer 7. Nic prostszego. Tu macie zdjęcia. Ale spokojnie, my tam dziś nie wchodzimy.
Szkoda.
No chyba że ktoś bardzo lubi takie klimaty, to proszę bardzo, czołgać się można. Tutaj, o proszę bardzo, zaczynamy. <laughs> Tylko po co? Słuchajcie, obiekt jest absolutnie niebezpieczny, niedostępny turystycznie. Ja tam miałem okazję być dwa razy i przyznam szczerze, że nie podjąłbym się wprowadzania tam turystów. Udamy się do składu materiałów wybuchowych. Pójdziemy tam takim bardzo pokręconym korytarzem, korytarzem wężowym. Nie bez powodu korytarze o takim kształcie budowano. Jakby coś tam przypadkiem miało eksplodować, fala uderzeniowa mogła wtedy się zatrzymać na zakrętach tego korytarza. I dzięki temu pozostałe chodniki naszej kopalni były bezpieczne. To co? Idziemy się rozerwać?
To jest tylko dla nas.
Także ja nie mam żadnego problemu z tym, żeby zdjęcia robić, filmiki i tak dalej. Sam dużo takich rzeczy robię, ale powiedzmy, że to jest nasza praca i nasza narracja, którą jakby sami wyprodukowaliśmy sobie. Ale powiem wam, że złoto Wrocławia naprawdę istniało. Były takie zielone, były też żółte. Jak znajdziecie w domu, proszę nie wyrzucajcie. Wbrew temu, co powiedziano nam po Czarnobylu, szkło uranowe nie szkodzi naszemu zdrowiu. Sprawdzimy, jak kolega uważał. Co to za minerał? Dzisiaj go widziałeś? Tutaj takie dwie żyły są. Bardzo dobrze. Super, piątka z geografii.
Ja nie pamiętałam.
Kwarc?
Tak, no.
Jesteśmy na przodku sztolni numer 9. 70 metrów za tą ścianą jest przodek sztolni numer 7, tej najstarszej części naszej kopalni. Ile to jest 70 metrów? Możecie sobie wyobrazić. Odwróćcie się, zobaczcie, tam na końcu jest światło. Wyjście ze sztolni, 150 metrów mniej więcej stąd, tym guziczkiem. Zatykamy uszy.
Bum.
Inhalatorium.
I tu się zatrzymuj. Sanktuarium wody. Pamiętacie może, jak w zeszłym roku pewien gogoś w telewizji powiedział, że jak ktoś sobie nie radzi w biznesie, to ma się przebranżowić? Słuchajcie, no był ziomek, który powiedział tam jakiś wiceminister, że jeśli są obostrzenia, które nie pozwalają wam pracować w waszym zawodzie, to sobie zmieńcie zawód. Zapraszam.
Co będzie serwowane?
Słuchajcie, myśmy tutaj kiedyś faktycznie eksperymentowali. Eksperymenty kończyły się w tej oto buteleczce. To się nazywało nalewka walońska, miało ponad 50% mocy, było nalewką ziołową, ale słodką w smaku i bardzo mocno rozgrzewającą. Czasem nazywaliśmy ją też nalewką zwalońską, bo potrafiła zwalić z nóg. No niestety od tego roku w formie butelkowanej nie wychodzi.
Usłysz, Barbaro Ty Wielka, wiernego górnika słowo. Do ciężkiej pracy zjeżdżamy na dół ciemnym szybem. To zechciej nas uchronić w głębokiej górniczej nocy. Chroń nas przed przygnieceniem przez skały, przed grożącym nam śmiercią płomienistym wybuchem metanu i wyrwij nas w potrzebie. Ty, która jesteś naszą ochroną w walce z duchami głębi. Pomóż nam także dzisiaj opanować zaczepki złych nieprzyjaciół i wybijaj godzinę odpoczynku, codziennego wyjazdu na górę.
Nalot na Hiroshimę. Krótko po starcie, kiedy ładunek bombowy o wdzięcznej nazwie Little Boy został uzbrojony przez kapitana Parsonsa, pułkownik Tibbs powiedział do załogi: Uważajcie, co mówicie. Każde słowo przejdzie do historii. Lecimy z pierwszą na świecie bombą atomową. O 7:25, po blisko 6 godzinach lotu, bombowce zbliżyły się do brzegów Japonii. Po kilkudziesięciu minutach znalazły się nad celem Hiroshimą. Na widok wrogich samolotów w mieście rozległy się syreny alarmowe. O 8:15 bombardier Fergie zlokalizował punkt orientacyjny most Aioi na rzece Ota. Punktualnie 17 sekund później uruchomił mechanizm zwalniający.
If you love someone, you should let them know. All the light that you left me will ever glow.
Jedź dalej prosto.
Jesteśmy w Lubomierzu, w wiosce Kargula i Pawlaka, gdzie kręcili Wicję, Wierzch, gdzie jechał.
Ale te domy są na pewno przebudowane, one na pewno nie są te same. Na pewno są coś przebudowane, coś tu jest pomalowane inaczej.
No nie?
Ej no! Faktycznie, to było chyba to wesele.
Filmowa mapa Lubomierza. 11 filmów tutaj było nakręconych. A tutaj jesteśmy przy Muzeum Kargula i Pawlaka. O, Sami Swoi przede wszystkim, nakręcony w 68 roku.
Jeszcze tabliczki u góry.
Daleko na zachodzie.
To już nie ma.
Nie ma mocnych. Kochaj albo rzuć. A tu? Zmarli honorowe osoby, co? Tu byliśmy. Tajemnica twierdzy szyfrów. Polska na w sumie mamy. Co wpisujesz? Pozdrowienia z Przechlewa. Jest tu parę rekwizytów z filmu. Tutaj na przykład mamy kożuch babki Pawlakowej. Łóżko z domu Pawlaków.
Jak dzisiaj jest?
Dzisiaj 28 grudnia. Ciekawszą rzeczą jest drewniany płot oryginalny. I rower nawet.
Wymieniony przez Wicię na
Krowa, toś to swojska krowa. Takich nigdzie na świecie nie ma, tylko w Krużewnikach.
Kargulowe mydełko, poznają. Kargule tylko.
Po emisji zespół filmowy Iluzjon zlecił jego twórcy Andrzejowi Mularczykowi, by na jego podstawie napisał scenariusz filmowy.
Idź, jak wierzchem jedzie.
Został on później przedstawiony Komisji Oceny Scenariuszy. Na szczęście, mimo wielu spornych kwestii, postanowiono zrealizować film. Wyobrażacie sobie, żeby kto inny grał Kargula i Pawlaka? Ja też nie. Jednak obsadzenie Władysława Hańczy i Wacława Kowalskiego w tych rolach wywołało dość dużo burzę w ekipie filmowej. Władysław Hańcza był znanym aktorem mającym na swoim koncie poważne role teatralne i według niektórych nie pasował do roli zwykłego chłopa. Natomiast z Wacławem Kowalskim było odwrotnie. Nie był popularny i przeważnie odgrywał epizodyczne role filmowe, a w teatrze jakoś nie zabłysnął. Andrzej Mularczyk, gdy dowiedział się, że to Kowalski zagra Pawlaka, przewidywał klapę filmu. Ach, jakże się odmylił.
Bardzo dużo ekspozycji. Ktoś namalował chyba, co? Galeria. Wycinki pewnie z kadrów. Idziemy ulicami, gdzie kręcono film Sami Swoi.
Je meurs et je ne tiens plus debout. Je t'écris un message que tu ne liras pas. J'ai ces sentiments que plus jamais tu ne croiras. Oh, tu m'aimes encore, personne ne le sait. Dis-moi que j'ai tort. Si tu regrettes, tu n'as qu'un mot à dire. À ta place, je ne serai pas les seuls. Je t'aime, je te hais, je déteste t'aimer. Je ne veux pas, mais je ne sais pas aimer un autre que toi.
Siemano.
Siema. Echo!
Echo, echo. Sala tortur.
Gdzie to?
Et moi je t'observe la regarder comme la seule femme que tu n'aies jamais vue.
Wiktor?
Tu t'en fous de ce que ça me fait.
Może mnie nie zobaczy.
Tes yeux n'ont jamais autant brillé. Et moi je t'observe la regarder comme la plus belle femme que j'ai jamais vue. Comment ne remarques-tu pas que ça me tue à chaque fois? Je t'aime et je te hais, je déteste t'aimer, je ne veux pas, je ne
Śmiało, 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 do końca. I tutaj mamy najdłuższe przejście, widzimy, wiodące z sali portretowej komnaty imienia Anny Marii aż na sam dół, do lochu filmowego. Co widzimy tutaj?
Tam królka nie ma od
Sala książęca.
Tyle pan nie widział.
Proszę panią, to jest I tak wykonywałem, bo musiałem wszystko wiedzieć i widzieć. I za chwilę wejdziemy do łazienki Ernesta Kiczowa.
Ale przejście.
Wyszło światło na zamku. Kurde szlak.
Je t'écris un message que tu ne liras pas. J'ai ces sentiments que plus jamais tu ne croiras. Oh, tu m'aimes encore, personne ne le sait. Dis-moi que j'ai tort. Si tu regrettes, tu n'as qu'un mot à dire. À ta place, je ne serais pas laissé pas. Je t'aime, je te hais, je déteste, je t'aime. Je ne veux pas, mais je ne sais pas aimer un autre que toi. Je t'aime, je te hais, je déteste t'aimer. Tu l'as
O, ale fajowe schody.
Ojej.
Dzień dobry.
Dobry. Kto będzie ostatnią osobą zamykającą toaletą? Nie ma chętnych. No dobra.
Ktoś się trafi.
Ktoś się trafi. Prosiłbym tylko o jedno. Nie zamykamy tego przejścia, bo nieumiejętne zamknięcie grozi połamaniem palca. Zapraszam.
To jest prawdziwe?
Prawie podobno.
To jest wszystko prawdziwe. Ile to kosztuje? Zamek wyszedł.
Zobacz też wynik. Wchodzimy. To wchodzimy do piwnicy do André. Tak, no.
To wymyślili, nie?
Siemano.
Rzucam.
W Zamek Czocha.
Łukasz.
Ładny zameczek. Siemanko, 29 grudnia. Jesteśmy w Karpaczu, idziemy na razie do kościółka Wang. Może wejdziemy na schronisko Samotnia, jak będziemy mieli siły. 0 stopni Celsjusza, jest w miarę przyjemnie. Ja już po 5 minutach stwierdzam, że sobie nie damy rady. Jest lód.
Zajebiście, zapomniałem baterii do aparatu. O. Nie ma baterii.
Jakoś trzeba sobie życie wziąć, nie? To pomaga.
Pokaż pączka. Tak. Oszjanka głodna? Daj łapkę. Daj łapkę. No daj łapkę. Ty nie masz pączka.
A.
Masz kamerę.
Auto przyjechało, nie?
Tak, przyjechało auto
Coś...
Z gór do gór.
w końcu, no.
Siemaneczko. Przy kościółku. Binia dowiozła baterię. Możemy coś nakręcić. Pięknie. Delikatnie. Naprawdę. Hello.
No, jedziemy na nartach, na snowboardzie i stamtąd tata powie panowie, żeby z samej góry wjechać.
Tak jest. Lekcja numer 2. No, Wiktor próbuje samemu. Bez instruktora. Ekstra! No brawo! Już?
Dobra, no. Albo nie.
No coś tak to uwaga na kogoś, nie? Oj, ta osi nasza. No, dawaj, próbujemy.
Jadę. Puść.
Widziałeś? <laughs> Pięknie.
Dobra, idziemy.
To odpinaj. Odpinaj. Kiedyś, jak będę miał kupę kasiory, to sobie przyjedziemy na święta tu, do Gołębiewskiego. 3 noclegi kosztują 7000 zł. Instruktor nas wyciulał. Nie przyszedł na 14, czekaliśmy 40 minut. Oddali nam kasiorę. Wiktor sobie trochę sam pojeździł. I też jest fajnie. Idziemy teraz na tor saneczkowy. Wiktor sobie zjedzie, ja sobie popatrzę. Tak mamy dzisiaj zepsuty dzień. Na początku zapomniałem baterii. Czekaliśmy potem na binie i wszystko do kitu.
Jedziemy. Jeszcze nie.
Jedziemy!
Gazuj! O, tam są. Hamuj!
No nie, to sam tam nie
Prędkość światła.
Wysiadaj. Wysiadaj, odepnij się. No, hopaj, no. Dobra, rękawiczki. Pijany jesteś?
Ja chcę jeszcze raz.
Jak wrażenia?
Nie, już idziemy.
Fajnie było, nie?
Oshi, co tam jest? Tu idź. Oshi, co tam jest? Co tam jest? 31 grudnia, ostatni dzień roku. Jesteśmy w Jeleniej Górze.
Na basenie.
Buongiorno.
Buongiorno, buongiorno, italiano, beno.
Bene.
500, 600, buongiorno.
<laughs> Mam nakamerowane. Kolejny odlicz. Raz.
Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben.
Drei.
Acht. Baseny po raz trzeci. Termy Cieplickie. Dziwne, bo się babka pytała o paszport covidowy. My nie mamy, nie? No ogólnie takie szatnie. Idziemy, 2 godziny zabawy przed nami. Także basen po raz trzeci. Tym razem dużo taniej, bo 101 zł za 2 godziny i jest jeszcze 15 minut na przebranie.
I'm running out of time, 'cause I can see the sun light up the sky. So I hit the road in overdrive, baby. The city's cold and empty, no one's around to judge me.
Jesteśmy na zewnątrz. 7 stopni Celsjusza. Dawaj.
I'm blinded by the lights, no, I can't sleep until
Tu mamy wodę trochę zimniejszą.
I say I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I trust.
I just walking by to let you know I can never say it on the phone. Will never let you go this time. I said
No i
I'm blinded by the lights.
przed nami.
Now I can't sleep until I feel your touch.
Przepraszamy.
I said
Baseny są fajne. Jak jest na zewnątrz minus 10, jak byliśmy wtedy pierwszego dnia. Gdzie to było? W którym? W Gołębiewskim, jak byliśmy na zewnątrz. To jest teren zamknięty. Tam są trzy zjeżdżalnie, jedna niebieska, trzy żółte. Tam taki mały basenik. Czekamy na Wiktora.
Tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
A kuku! A kuku! Dawaj, gonimy się! Koło.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
Ale super, akurat jestem sam.
Got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
Z tej zimnicy zaraz sobie pójdę do sauny parowej. Różnica temperatur, myślę. To jest Minus 5, minus 8, tam jest plus 60. Sauna sucha. Też mi się tutaj udało być samemu. 95 stopni Celsjusza. Najgorsze jest to, że jutro jedziemy do domu. Koniec urlopu! Jeszcze dzisiaj Sylwester. Płynie rekin! Płynie rekin! Płynie rekin!
Ciepło, ja uciekam stąd.
Turysta!
Przestań, kurwa, to jest zimno.
Ty turysta, chodź! Słoneczko świeci pięknie.
Jestem przed zjazdem. Zaraz wjeżdżam. Jedziemy! Uwaga!